Sklep Play. Instalowanie i usuwanie aplikacji ze sklepu Play. Sklep Play to usługa, dzięki której można znaleźć i zainstalować nowe aplikacje do telefonów wyposażonych w system operacyjny Android. Możesz wybierać spośród licznych darmowych i płatnych aplikacji. Aby uzyskać dostęp do sklepu Play, musisz połączyć się z internetem oraz zalogować się do swojego konta Google. Jeśli nie posiadasz konta Google, skorzystaj z rozdziału Zakładanie konta Google. Przesuń ekran w lewo i dotknij ikonę Sklep Play. Wybierz Kontynuuj. Zaakceptuj warunki korzystania z usługi Google Play i dotknij Akceptuj. Wybierz kategorię, np. najlepsze bezpłatne. W tym celu przesuń ekran dwa razy w lewo. Wybierz aplikację, którą chcesz pobrać i zainstalować. W naszym przypadku latarka Tiny Flashlight. Dotknij opcję Pobierz, a następnie wybierz Zaakceptuj i pobierz. Aplikacja została pobrana i zainstalowana. Symbolizuje to ikona znajdująca się w lewym górnym rogu ekranu. Aby odinstalować aplikację, dotknij opcję Odinstaluj. Potwierdź, dotykając OK. Aplikacja została odinstalowana. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij dwa razy przycisk Home.